Witam was wszystkich bardzo serdecznie na jakże pozytywnym filmie, ponieważ filmie o mojej gwiazdce złotej z Antwerpu. No, film o Winim, tak trzeba powiedzieć. Także jeden z ciekawszych na pewno. Jak teraz naprawdę nic mi się nie chce, to nagrywać o Winim mogę o każdej godzinie dnia i nocy. Także co, na samym początku jeszcze sponsor kanału, SkinsMonkey, strona do wymieniania swoich skinów. Dałem wam takiego tipa tu ciekawego, że bardzo mocno podrożały skiny pokroju Printstreama, AWP Asimov i tak dalej, i tak dalej. I te zmiany ceny na rynku Steam są na tyle szybkie, że taka strona jak SkinsMonkey nie zawsze może je wyłapać. Także tutaj taka mini porada, bo niektóre z tych skinów, co ciekawe, w niektórych stanach wcale nie są tak dobrze wycenione. Tu bym <laughs> tak akurat rzucił takiego inside'a trochę, także gdzieś tam można wejść i się zainteresować. Też nie mówię gdzie, żebyście pogrzebali. Link w opisie oczywiście. Kod Dżon, ja wiem, to jest sponsorowane, ale jednak bez tego, bez poparcia w słowach czegoś takiego bym raczej nie powiedział. Także polecam posprawdzać. Gdzieś tam warto poszperać, może się uda. Także ten Sorsik 2 coś ciągnie, ciągnie do góry, elegancko. Dobra. A teraz lecimy do... A, rekinek mój kochany, kurna, ile ja ciebie mam, chyba z 15 magazynów, nie no nie, raczej z 4. <laughs> Tak sporo. Kurde, no jakby powiedzmy sobie szczerze, widzę te ceny, złoty 9, zlecenia na złoty 8, coś pięknego, naklejka, <laughs> którą ja w ogóle kupowałem najpierw za bardzo dużo pieniędzy, chyba z 200 sztuk kupiłem za 70 groszy czy coś takiego, co gdzieś tam było dla mnie dosyć zabawną sprawą, tak powiem. Następnie te naklejki, kurde, spadły bardzo mocno, gdzieś tam nawet do 15 czy 18 groszy. Kupowało się ich właśnie wtedy, tak nakupiłem ich na potęgę. I kurde, widząc te ceny, naprawdę jest mi aż miło. No, miło się na to patrzy, po prostu miło się to obserwuje, to trzeba powiedzieć. I teraz jeszcze milej się robi, kiedy widać to. <laughs> Kurde, co tu się stało? Czy to jest w ogóle jakiś atak na Winiego? O co chodzi? Czy on odchodzi? On ogłosił coś? Bo kurde, gdyby Wini nagle ogłosił, że hej, bo ja zmykam z tego Imperial, to tonący statek. Imperial nie dostało się na Majora. A chyba to jest jednak chłop, który jest dosyć młody. Tak przynajmniej wygląda. <laughs> Więc sądzę, że z takiego tonącego statku prędzej czy później raczej ucieknie, nie? Tak samo jak zmykł już nam Phoenix. Uciekł Fer.
No i kto tam jeszcze? Bo to chyba trzy osoby w ogóle. Fer, Phoenix i kto tam jeszcze jest? Nie, Bolts Bolts gra, czyli trójka została, dwójka się pozmieniała. I kurde, no nie wydaje mi się, żeby to mogło być jakieś trwałe. Ja też nie namawiam do inwestowania w Winiego, bo wydaje mi się, że ta cena jest już na tyle duża, że może, wiecie, jakby ja nie byłbym zły, gdyby nawet ona spadła do 90 groszy. To jest dla mnie tak mega duża cena, nie? Dla mnie złotówka za Winiego to jest kosmos totalny. Po prostu jestem z tym już jakoś tam oswojony, widząc tę cenę, więc dla mnie to nie jest coś na zasadzie, o, co się stało, tylko to jest coś jakby takiego, że no jest wysoko, nie? No jest wysoko. <laughs> Tak to odbieram. Wtrącę tutaj taką ciekawostkę dla ludzi, którzy używają mózg, że to tak, ja lubię akurat tak rzucić takim półsłówkiem. Pewna naklejka z Antwerpu, która była w pewnym momencie dwukrotnie droższa niżeli jest dzisiaj, która też ma taki, na którą bardzo oddziałuje FOMO, jest w miarę tania. Nie jest to najtańsza naklejka, wyższa niż 10 groszy, mniejsza niż 70, tak powiem. Papier. Przyjrzyjcie się, poszukajcie. Tam myślę, że akurat ktoś obczai. Bo jedna naklejka naprawdę, tak bym powiedział, że też jest na skraju takiej eksplozji. Także poszukajcie. Ja w nią nie będę inwestował, najwyżej na jakimś koncie się wrzuci 1000 zł czy coś takiego dla zabawy, tak powiem. Ale no, to tak mi się wydaje, że jest na skraju, mogę się mylić, ale wszystkie znaki na niebie i ziemi kolejny raz tak mówią. Także co? Z Infim jest, znaczy Infim? Pozdrawiam Infiego w ogóle. <laughs> To w ogóle. A będą tam mówić. Z Winim jest sprawa jaka jest. <clears throat> Ciekawi mnie to. Fajnie się na to patrzy, że taki Wini naprawdę notuje bardzo duże wzrosty. Mam nadzieję, że nie pierwszy i nie ostatni raz, bo już wcześniej te wzrosty były. Nie na taką skalę oczywiście. Chociaż tutaj ten popyt naprawdę jest potężny, kurde. Zobaczcie, 1500, tu 900, coś 1000 sztuk, 1500 sztuk, 350 sztuk. No kurde, dzieje się, nie? Naprawdę tych sprzedaży trochę jest. Zobaczymy, jak na to zareaguje popyt. W sensie podaż, jak na to zareaguje, bo na razie to bardziej popyt się tworzy, a podaży nie ma. Tu jakieś 450 sztuk wystawione, spoko sprawa. Tylko pytanie, jak to będzie w dłuższej perspektywie. Bardzo oczekuję tego, bo ja się naprawdę, bo ja powiedziałem takie słowa w styczniu, których Dzisiaj się nieco wstydzę, chociaż no ja je przytoczę. Powiedziałem następującą rzecz, że z perspektywy pierwszego miesiąca czy dwóch miesięcy po Antwerpie, ten Vini w papierze, którego kupowałem naprawdę bardzo dużo, nie? To była taka rzecz, z której się można było pośmiać. To była taka rzecz, z której ludzie no jakby rozliczają mnie do dzisiaj, to że ten Vini, no na chuj ty w niego wkładałeś pieniądze, po co ty w niego tyle inwestowałeś i tak dalej. To jest rzecz, to jest mem, po prostu to jest mem, nie? To jest symbol jakiegoś gówna nieudanego, jakiegoś gówno projektu, coś jak Luna, <laughs> czy coś takiego, nie? I wiecie, to było coś na zasadzie, nie żebyście się jakoś bardzo ze mnie naśmiewali, bo to był taki memik bardziej, bardziej przyjemne to było i właśnie zabawne, niżeli naśmiewające się, także też nie podchodzę do tego jakoś tak, ale tak powiedziałem w styczniu, że kurde, <laughs> poczekajmy 6 miesięcy do czerwca i zobaczymy, kto się wtedy będzie śmiał. Mówiłem to w styczniu, jako osoba, która tak naprawdę miała tych naklejek bardzo, ale to bardzo dużo. Albo w lutym to mówiłem, 9 lutego, dokładnie 9 luty, 9 luty, bo wtedy było podsumowanie Antwerpu pierwsze. Oczywiście 9 sierpnia będzie podsumowanie drugie Antwerpu i powiedzmy <laughs> sobie, że tego 9 sierpnia chyba już wiecie, co się szykuje. Bo oczywiście ja chciałbym jakoś tam podejść do tego tak w miarę rzetelnie, nie? Jakby chcę podejść do Antwerpu całościowo tego 9 sierpnia, bo 9 sierpnia był koniec po prostu. Może 8, ale 9 było to apogeum totalne. Tam się wydarzyło wszystko. No i jakby po tym 9 sierpnia to była taka wielka smuta. Ja pamiętam, że to nie, to w ogóle był event, przez który ja zostałem chyba najbardziej znienawidzony przez niektórych ludzi, że zwyzywany, po co ty w to pieniądze wkładałeś, RMRV2, wyjebie się i tak dalej. Jakby tak było. W ogóle tu jakiś misat to kupuję, kurde. No i tak było. Był to bardzo negatywny odbiór. Także na 9 sierpnia czekamy na rocznicę Antwerpu i jak się nagle okaże, że taki Vini będzie po 2 czy 5 zł, no to jakby ja nie wróżę tego, nie? Ja nie wierzę w to, że Vini po tyle będzie. Broń Boże, bo to by był kosmos dla mnie. Nie wierzę w to, że Vini kiedykolwiek będzie za 2 złote. To jest cena z kosmosu. Powiedzmy sobie szczerze. To jest cena z kosmosu. Ale gdyby się tak okazało, miesięcy mamy jeszcze 4.
No to co ja mogę powiedzieć wtedy, nie? Jakby to wtedy przyjdę i po prostu narysuję chyba XD na tym podsumowaniu. I tyle. I powklejam tam komentarze. Odpalę Painta z tymi wszystkimi komentarzami, co dopisały. Nie, tam napiszę XD i tyle. A potem te same osoby przyjdą, pokażą, co robiłem podczas Rio i dlaczego w niej nie zainwestowałem. Też napiszą XD i tyle, nie? I się będziemy tak kłócić z tym. I spoko, jakby okej. Możemy w ten sposób do tego podchodzić. Możemy sobie zrobić taką ala wojenkę. Ja jestem za, ja lubię te wojenki. One zawsze uczą więcej niż zabierają. Tylko byle żeby się nie lubić, tylko żeby się ze sobą nie zgadzać, nie? Jak ktoś się tam z kimś nie zgadza, to jest spoko, dopóki się to nie przeradza w jakąś nienawiść, które są w zasadzie nieuzasadnione. No nic. Taka pogawędka przy winim, kurde, się zrobiła. Spoko sprawa, nie no. Wiecie, że zawsze mi się dobrze patrzy na te rzeczy. Bo mnie tak naprawdę na inwestycje swoje, kiedy ja patrzę, no to mam takie coś na zasadzie, okej, linia poleciała do góry. Spoko. Często to jest jakiś tam zarobek dla mnie z perspektywy 19-letniego studenta. Bardzo duży. No tak to trzeba powiedzieć, kiedy się nagle zarabia x tysięcy złotych w jeden dzień, tak jak to w tym momencie, jak ten Wini podrósł, no to pewnie to jest w okolicach grubo ponad 800 czy 1000 złotych, to są te granice, także to z perspektywy jakby takiej osoby, jaką jestem, to robi wrażenie, tak, to robi, ale zawsze podchodzę do tego na zasadzie jakby no to się może udać, to jest jakiś tam jakiś sukces, który się tam osiąga, nie? On jest jakiś taki prywatny, on jest wewnętrzny. To jakby tak cieszy, nie cieszy, ale buduje bardziej dla ego. Za to kiedy coś, co mówiłem, że ej, bo tu jest akcja, tu, tu, zobacz tu. I kiedy to się dzieje, kiedy to się sprawdza, to nie jest tylko jakby taka satysfakcja wewnętrzna, <clears throat> tylko to jest coś na zasadzie dobrze powiedziałeś, dobrze znalazłeś. Tak samo jak z tym Imperial, nie? I Fallenem. A to było dobrze znalezione. To takie coś. To jest inne uczucie zdecydowanie. Kiedy podejmuję jakąś akcję publicznie, która się kończy jakimś sukcesem, a kiedy coś prywatnie mi wychodzi. Bo prywatnie to salto kurwa może wyjść. Byle żeby kiedy zrobisz salto prywatnie, to żebyś chociaż fikołka umiał zrobić, kiedy inni patrzą. <laughs> To ja mam takie podejście. No, prywatnie dużo można, ale mnie przynajmniej cieszy, kiedy to co robię, ma skutki społeczne, bo jakby Ciężko się, ja się na przykład tam mało, mało w ogóle prywatnie cieszę z tego, że coś mi się prywatnie udaje, nie? To tak mam. Dla mnie to jest, ja się asymiluję bardzo do świata, to już mówiłem wielokrotnie. Tak, prywata taka wiem, ale jednak to po prostu czuję radość, nie? Czuję dobrze, <laughs> że się fajnie udało. Także to by było na tyle. Trzymajcie się i hej.